Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Ja mam na imię Karina. Kontynuujemy Andrzej Wójcikiewicz, Gołębica, rozdział 11. Uważnie dobieraj swoje myśli. One mogą podtrzymywać i rozwinąć przestrzeń. One mogą ją zakłócić i zniszczyć. Od momentu przygody z jastrzębiem Ina czekała na kolejne spotkanie z wiatrem. Nie było go bardzo długo i nie wiedziała dlaczego. Chciała znów pofrunąć daleko, zanurzyć się w jego zawirowaniach, podzielić się swoją radością zmian, które odczuwała w swoim gołębim istnieniu. Gdy nie było już lęków przed nieznaną przestrzenią, samotnością, gdy pozbyła się myśli o grożących jej niebezpieczeństwach. Często wyfruwała sama z gołębnika w nadziei, że się zjawi. Wiedziała, że się zjawi, całym sercem tęskniła za uczuciem wolności, które jej dawał. Zjawił się niespodziewanie, gdy któregoś ranka pofrunęła w stronę południa. Zagruchała z radością, on pozdrowił ją ciepłym, delikatnym podmuchem powietrza, łagodnie muskając jej pióra. Cieszę się, że jesteś, zagruchała, cieszę się, że jesteś, odszumiał. Nastąpiło długie szybowanie, podczas którego wiatr zmieniał natężenie podmuchów, zmieniał ich siłę i gwałtowność. Ina poddawała się jego falom lub sama szybowała na nich swoim własnym rytmem. Porozumiewali się ruchem, dotykiem, myślą, nie było już pojęcia czasu. Istniało między nimi tylko poczucie bycia z sobą, poczucie jedności. W pewnej chwili Ina zawisła w powietrzu z rozpostartymi skrzydłami i nastała między nimi całkowita, wyczekująca, nieruchoma cisza. Inie wydało się, że powietrze zatrzymało się nagle. Przestrzeń zdała się oplatać wokół niej bezpieczna i groźna zarazem, swojska i niezbadana. Co jest dla ciebie najważniejsze? Zaszumiało nagle w jej uszach pytanie wiatru ciepło i delikatnie. Było to wrażenie w jej myślach, bo nic fizycznego wokół niej się nie działo. Wolność, zagruchała w myślach po chwili milczenia. Czy ja jestem dla ciebie ważny? Zaszumiał? Tak. Czy możemy być zawsze razem? Nie odpowiedziała, nie była pewna, o co mu chodzi. On był wiatrem, ona gołębicą, która miała swój gołębnik, stado, miała swoją misję. Jesteś ważny, odgruchała z wahaniem, tak samo ważny jak życie, jak przestrzeń. Jesteś symbolem, tworzysz sobą przestrzeń, niezwykłość. Czy jestem najważniejszym? Zaszumiało znowu w jej głowie. Nie wiem, odgruchała z wahaniem tej myśli. Bardzo ważne jest dla mnie stado. Skrzydła stwierdziły, że mogę pomóc innym gołębiom. To jest teraz dla mnie najważniejsze. Wyczuła nagle, że powietrze się ożywiło. Jego podmuchy stały się szybsze, nieco bardziej nerwowe. Dlaczego nie wiesz? Zaszumiał ledwo słyszalnym szelestem. Nie jesteś gołębiem, tylko wiatrem. Latasz po świecie, spotykasz bardzo wiele ptaków w swoich wędrówkach. Ja nie mogę istnieć bez stada. Dla mnie jesteś jedynym ptakiem, który potrafi ze mną szybować. Milczała, nie wiedziała, co ma powiedzieć, nie chciała go urazić. Ale jednocześnie chciała, żeby wiedział, że nie jest sama, że wspólne szybowania to przygoda dla niej i dla niego.
Czego się spodziewałeś? Spytała po chwili. Myślałem, że poszybujesz ze mną dalej, odpowiedział. Ina wyczuła w jego podmuchach wyraźną nutę smutku. Poszybuję wszędzie, gdzie chcesz, tak daleko jak chcesz. Czy czujesz się ze mną wyjątkowa? Spytał znowu. Tak, bardzo. Ja też chciałbym się takim czuć. Kiedy szybuję z tobą, jesteś wyjątkowy. Jedyny, niepowtarzalny. Nie czekam na żaden inny wiatr, tak jak czekam na ciebie. Z żadnym wiatrem nie szybowałam tak daleko jak z tobą. Jesteś wyjątkowy. W tym momencie kocham cię, jesteś moją przestrzenią. Wiem, lubię to słyszeć, zaszumiał. Ja lubię o tym marzyć, odgruchała łagodnie. Znowu szybowała z rozpostartymi skrzydłami, czując wzrastającą siłę jego podmuchów. Kiedy szepczesz i gruchasz o swoim życiu w gołębniku, jego szum był teraz wyraźniejszy, bardziej zdecydowany. Czuję się dalej od ciebie, chociaż jestem z tobą. Wiem, że jestem wiatrem, a ty gołębiem, że to są dwa światy, a jednak wiatr też może pokochać gołębia. Dlatego przylatuję tylko do ciebie, choć znam wiele ptaków. Kocham cię za twoją odwagę, za wyjątkowość, za to, że nie boisz się morza, że potrafisz szybować tak wysoko, jak żaden gołąb nie był w stanie. Przecież wiesz, że na ciebie zawsze czekam. Cieszę się, że kiedy przylatujesz, odgruchała. W takim razie zrób mnie jedynym i wiecznym, bądź tylko ze mną. Ina znów zamilkła. Przecież gołąb nie może szybować z wiatrem w nieskończoność, prędzej czy później musi wrócić do gołębnika. Wiem, co czujesz, odezwał się znowu szelest jej piór. Wiem, że musisz wrócić. Ja chcę czuć się jedynym, wyjątkowym, kiedy szybujemy razem. Przecież jesteś. Nie czuję tego, kiedy gruchasz o stadzie. Ono cię już nie raz zawiodło. Jestem gołębiem, nie mogę żyć bez stada. Ono może być inne, nowe, zmienić się na lepsze. Chcę czuć się najważniejszym, gdy szybujemy razem. Kiedy szybujemy razem, tak, odgruchała, to się zmienia, gdy wracam do gołębnika. Nie mogę zmienić siebie. Możesz zmienić swoje myśli. Myśli są przy tobie, stado jest przy mnie. Gołąb potrzebuje gołębi, żeby być gołębiem, tak jak wiatr potrzebuje powietrza, aby być wiatrem. Stado jest moim powietrzem. Nie wiem, co mogę zrobić, żebyś czuł się bardziej specjalny niż jesteś. Myśl o mnie, że jestem tylko dla ciebie i ty tylko dla mnie, że nic nas nie rozdzieli, że nasza przestrzeń jest tak wieczna, jak wieczne jest powietrze, woda, niebo, chmury, morze. Tylko wtedy poczuję swoją wyjątkowość dla ciebie. Tylko wtedy mogę spokojnie wędrować po świecie. A jeśli to nie jest prawdą, przecież twoje stado nie wie, że ze mną szybujesz. Jeszcze nie wie. Gdyby starszyzna dowiedziała się o moich wędrówkach z tobą, miałabym poważne kłopoty, odgruchała z wahaniem. Stado zmienia się bardzo powoli, potrzeba mi czasu. Teraz mogliby mnie usunąć ze stada.
Jesteś tak wyjątkowa, że nigdy nie zostaniesz sama. Podmuchy wiatru były znów wyraźniejsze. Nie gruchasz im o naszych wędrówkach, więc jesteś dla nich jedyną Iną, bo utrzymujesz tajemnicę. Stwórz dla mnie taką tajemnicę. Powiedz mi, że jestem jedyny. To mnie uspokoi, będę łagodniejszym wiatrem, cieplejszym, bardziej kochającym. Myślałam, że czujesz to swoim sercem. Serce wiatru to cała przestrzeń, która cię otacza. Ono czuje, odpowiedział. Czasami tylko niektóre myśli je ranią. Uważnie dobieraj myśli. One mogą pomóc podtrzymać i rozwinąć przestrzeń. One mogą ją zakłócić i zniszczyć. Przecież sam stwierdziłeś, że przestrzeń jest wieczna, a miłość to przestrzeń. Jest wieczna, ale żeby ta wieczność była wyjątkowa, powinna być pod opieką. Masz zawsze moje najlepsze myśli, moje marzenia. Nie mam dla ciebie więcej, bo nie chcę czegoś, co nie jest prawdą, zaszeptała Ina. Masz rację, zaszumiał, ja też nie chcę. Wyczuła nagle, że coś się zmienia, że jej pióra owiewa już jakiś inny wiatr, nie ten sam, co przed chwilą. To był wiatr smutku, pożegnania. Podmuchy stały się coraz bardziej odległe, choć tak samo delikatne jak przedtem. Ta dalekość była raczej w przeczuciu niż w dotyku. Zanim zdążyła cokolwiek zagruchać, nastał wokół niej całkowity spokój. Nie było już wiatru. Była tylko cisza. Ina wiedziała, że coś się zmieniło. Wiatr odleciał bez szumu pożegnania i nagle przestraszyła się, że już nigdy go nie poczuje. Że nigdy nie poczuje go pod skrzydłami. Chciała go zawołać, więc otworzyła dziób, ale z jej gardła wydobywały się tylko pojedyncze, krótkie gruchnięcia. Przez chwilę siedziała nieruchomo na gałęzi, starając się zrozumieć, o co mu naprawdę chodziło. Dlaczego szumiał o sprawach, które są dla każdego gołębia tak oczywiste. Jak mógł nie czuć jej radości każdego spotkania? Jak mógł nie czuć, że jest dla niej bardzo wyjątkowym i jedynym? Usiadła na gałęzi sosny i czekała z nadzieją, że znowu za chwilę poczuje znajomy podmuch, ale powietrze było nieruchome. Czy to koniec przygody z wiatrem? Ina zamknęła oczy i zwróciła się do skrzydeł. Nie wiemy, odszumiały razem. Co mam robić? Daj sobie czas. Czas na co? Na tęsknotę, na zapomnienie, na zmianę. Jak mogę zapomnieć? To niemożliwe. Emocji zapomnieć nie możesz, możesz je tylko zmienić na inne, zaszumiało prawe skrzydło. Nie chcę ich zmieniać na inne. Te, które mam, chcę, aby były, są piękne. Piękne, ale niepraktyczne. Są piękne, kiedy jesteś z wiatrem. Przeszkadzają ci, kiedy jesteś ze stadem, zaszumiało prawe. Wybierz takie emocje, które pomogą ci czuć się dobrze. Przez cały czas, nie tylko w niektórych momentach. Chcę być z wiatrem i ze stadem. Dlaczego to ma być trudne? Upierała się Ina. Stado nie jest wiatrem, a wiatr nie jest gołębiem. Przecież mogę szybować z wiatrem w stadzie.
Możesz przez moment szybować z wiatrem w stadzie, ale stado nie pozwoli ci polecieć poza wyznaczoną granicę, bo samo nie potrafi jeszcze jej przekroczyć. Dofruniesz do miejsca, w którym będziesz musiała znowu podjąć decyzję, czy chcesz ją przefrunąć sama, czy zostać z innymi gołębiami. Poza granicą będzie twój wiatr, wewnątrz niej stado, wewnątrz ciebie będzie wieczny wybór, wieczna tęsknota, wieczne rozdarcie. Możesz polecieć z wiatrem i być zawsze sama, bez stada, albo możesz zostać i zacząć zmieniać stado. Cokolwiek zrobisz, potrzebne ci takie emocje, które pozwolą ci czuć się dobrze przez cały czas. Jakie emocje? Nie wiem, zaszumiało prawe skrzydło. Jesteśmy od machania, decydujesz zawsze ty. Cokolwiek wybierzesz, my zaakceptujemy. Jak mogę czuć się dobrze, gruchała do siebie Ina. Tęsknię za stadem, szybując z wiatrem i duszę się, bo brakuje mi przestrzeni, gdy fruwam tylko w stadzie. Ten wybór będzie w tobie bardzo długo. Lewe skrzydło było bezlitosne. Co mogę zrobić, żeby lepiej się czuć? Ugołębi wiatr. Ugołębić wiatr? Zdumiała się Ina. Jak mam to zrobić? Stwórz w myślach taki wiatr, który pomoże ci być z nim zawsze, nawet gdy jesteś w stadzie. Szumiało prawe skrzydło. Nie rozumiem. Tak jak stworzyłaś i zmieniłaś lęk, jak wysuszyłaś morze smutku i zaczarowałaś dąb, tak możesz ugołębić wiatr. Nadać mu cechy gołębia i wtedy stanie się tobie o wiele bliższy, stanie się częścią ciebie. Jak to zrobić? Tak jak zawsze, gołębia wyobraźnia nie ma granic, może stworzyć wszystko. Jeśli tęsknisz, to znaczy, że w wyobraźni tworzysz obraz tego, za czym tęsknisz i twoje gołębie serce pragnie przeżywać emocje, których doświadczyłaś. Chcę je znowu doświadczyć, grucha ci w ucho. Daj mi tego więcej, daj mi jeszcze i wtedy będę spokojne, będę biło w harmonii. Gdy ugołębisz wiatr, dasz sercu więcej harmonii, bo taki obraz będzie mu bliższy. Do tej pory wiatr był tylko symbolem wolności i przestrzeni. Nie był niczym konkretnym. Ukonkretnij to w myśli, dodało lewe skrzydło, a pomożesz sercu, pomożesz emocjom. Pamiętaj, masz w sobie moc tworzenia. Ina zamknęła oczy i starała się stworzyć obraz wiatru, ale jak można wyobrazić sobie coś, co jest powietrzem, czego nie ma w widzialnym dla gołębia świecie? Nie mogę sobie nic wyobrazić, poskarżyła się. Możesz, zaszeleściło piórami prawe skrzydło, tylko musisz pomyśleć, że możesz. Nic nie widzę, nie mam żadnych obrazów. W mojej wyobraźni jest tylko szara ściana, upierała się Ina. To pomyśl o wietrze i spytaj go, jak wygląda. Poproś, aby ci pokazał. Wtedy do ciebie przyjdzie. Jak wyglądasz? Ina zwróciła się do swoich wiatrowych myśli. Początkowo nie widziała nic. Powoli w jej głowie zaczął się tworzyć bardzo niewyraźny, zamglony, potem coraz bardziej klarowny obraz. Był to obraz gołębia. Jesteś gołębiem? Zdumiała się.
Jestem wiatrem, odpowiedziała jej wyobraźnia. Kiedy wrócisz? Nie wiem, odpowiedział. Nie mogę być już dla ciebie tym samym wiatrem. Gołąb w wyobraźni był smutny, odległy, nagle zaczął się zmieniać i Ina z przerażeniem zauważyła, iż jej wyobrażony gołębi wiatr zaczyna tracić pióra, staje się nagi. Działo się to powoli, niemal majestatycznie, jak w najdziwniejszym śnie. Skóra i wnętrze gołębia zaczęły rozpadać się na drobniutkie cząsteczki, które odrywały się od niego, tworzyły kolorowe, tęczowe strumienie i znikały w przestrzeni. Po paru chwilach, które wydały się trwać w nieskończoność, Ina miała przed sobą tylko szkielet, szkielet gołębia. W jej wyobraźni był obraz gołębiego kościotrupa. Przez moment stała nieruchomo, kurczowo trzymając się pazurkami gałęzi. Nie wiedziała, co zrobić, nie wiedziała, co to znaczy. Była zbyt przerażona, aby cokolwiek zrobić. Otworzyła oczy i zamachała gwałtownie skrzydłami, chcąc zerwać się i wrócić do gołębnika. Czuła się jednak zbyt ciężka, nie była w stanie oderwać się od gałęzi. Po chwili uspokoiła się i znowu zamknęła oczy. Poczuła obecność skrzydeł i zwróciła myśli w ich stronę. Zapytaj go, dlaczego się zmienił, zagruchało prawe skrzydło. Ina była zbyt przerażona, by o cokolwiek pytać. Bała się, jak zapytać szkielet, czym jest. Kościotrup zawsze był dla gołębi symbolem śmierci. Symbolem strachu, czegoś złego, odpychającego, ostatecznego, gnijącego w ziemi. Zapytaj go, czym jest, powtórzyło lewe skrzydło. Wiatr ci coś mówi w ten sposób. Ina ciągle nie mogła się przemóc. Miała oczy zamknięte i wpatrywała się w gołębi szkielet z coraz większą odrazą i strachem. Bała się, że jeśli zapyta o cokolwiek, to odpowiedź będzie tak samo zła jak sam obraz, że coś złego się stanie. Nie bój się, prawe skrzydło, czytało jej myśli. Popatrz na niego inaczej, bez lęku. Ina przemogła się i uparcie, wpatrując się w ten dziwny, nieruchomy obraz, zwróciła się myślą do szkieletu, który przez cały czas tkwił w jej wyobraźni. Co znaczysz, pomyślała. Umarłem dla ciebie, odszepnęła jej wyobraźnia. Ina otworzyła dziób i z gardła wydarł się krótki krzyk przerażenia. Pióra stanęły jej dęba i przeszedł po nich złowrogi i zimny dreszcz. Wyobraźnia szeptała jednak dalej. Umarłem, aby się znowu urodzić. Urodzę się lepszy, piękniejszy, bardziej kochający, inny, delikatniejszy, bardziej wyrozumiały, pewniejszy. Żeby się urodzić, muszę umrzeć, więc pozwól mi na to. Potrzebuję czasu. Ina wsłuchiwała się w gruchanie płynące z jej myśli, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy. Jej gołębia natura buntowała się przed tym obrazem, ale nie potrafiła od niego uciec. Patrzyła więc dalej i im dłużej patrzyła, tym obraz stawał się mniej straszny. Po chwili wydało jej się, że szkielet zaczął być czymś przyjaznym, bardziej zrozumiałym. Ina zdała sobie sprawę, że wyobrażony szkielet rozmawia z nią. Rozmawia inaczej niż przez te zwykłe gruchanie, ale za pomocą obrazów, które coś znaczą. Zrozumiała, że obrazy niekoniecznie znaczą to, co jest normalnie interpretowane w świecie gołębi jako dobre lub złe. Co znaczysz? Zapytała niepewnym gruchnięciem. Zmianę, odpowiedział szkielet.
Ina wiedziała, że gołębie boją się zmiany, że stado panicznie boi się zmiany, ale zdawała sobie sprawę, że dla niej jest ona konieczna. Bez zmiany nie wyobrażała sobie spełnienia istoty samej siebie. Nagle zaczęła rozumieć głęboką mądrość wiatru i tego, co w tak niezwykły sposób chciał jej przekazać. Szkielet rzeczywiście znaczył śmierć, ale śmierć czegoś starego i początek nowego. Tylko czym jest to nowe? Jaki będziesz, kiedy wrócisz? Spytała po chwili milczenia. Szkielet w jej wyobraźni w jakiś cudowny sposób uniósł się w powietrze i zaczął otaczać się światłem ciała i piór, rozpraszając wokół siebie kolejne, coraz to inne, kolorowe fontanny światła, które wypływały fala za falą z jego wnętrza. Fontanny tęczy okrywały go, owijały jak szalem kolejnymi pokładami świetlistych gołębich piór. Z każdą chwilą stawał się nowym ptakiem, który wyczarowywał w powietrze kolory tak lekkie i tak powiewne, iż wydawały się spływać na niego tęczowymi spiralami, spiralami różnobarwnych mgieł. Po chwili stał się rozświetlonym, szybującym wokół niej gołębiem, który nie poruszając skrzydłami tańczył to w jedną, to w drugą stronę, rozsiewając wokół siebie migoczącą mgłę. Było to tak piękne, radosne i majestatyczne, że Ina wczuła się w ten taniec, jak gdyby była jednocześnie gołębicą i wiatrem, sobą i całym istniejącym wokół niej światem. Taniec był wyobraźnią, był snem, choć zdawała sobie sprawę z tego, że siedzi na gałęzi, że wokół jest cisza, przerywana czasami ćwierkaniem wszędobylskich wróbli. Obraz ten był coraz bardziej kolorowy, coraz pełniejszy, był tańcem wypełnionego światłem i wszystkimi barwami tęczy gołębia, dookoła zaczarowanej tą tęczą gołębicy. Ina nie zdawała sobie sprawy, jak długo jej wyobraźnia wirowała z nią w przestrzeni. W pewnej chwili obraz zaczął być coraz mniej wyraźny, poczuła, jak oplata ją mgła kolorów, a rozświetlony gołąb odpływa, znika, aż nastała pełna harmonii cisza. Ina poczuła żal, że skończył się jej niezwykły taniec. Co będzie dalej? Zapytała siebie w myśli. Dalej będzie to, co zdecydujesz, że będzie, odgruchały w odpowiedzi skrzydła. Każda przyszłość jest możliwa. A jaka jest najlepsza? Zadaj sobie pytanie. Gdyby wszystko było możliwe, co by to było? Odpowiedziało prawe skrzydło. Potem zdecyduj, że odpowiedź, którą usłyszysz w wyobraźni, jest najlepszą przyszłością. Czy mogę podjąć decyzję, która zmieni stado? Naucz stado szybować, rozmawiać ze skrzydłami, lubić wiatr i burzę. Wtedy doświadczysz tego, co nazywasz pełnym szczęściem. Ina zerwała się do lotu i pofrunęła w stronę gołębnika. Jej przyszłość była nie tylko celem, była niekończącą się zmianą. Teraz była Iną szybującą z ugołębionym wiatrem. Była spełnieniem samej siebie. Wiedziała, że do szczęścia potrzebna jej była zmiana znacznie ważniejsza niż ta, która stała się w niej samej. Od czego mam zacząć? Zwróciła się do skrzydeł. Od powrotu do gołębnika i do stada, odgruchały. Dziękuję i do zobaczenia w rozdziale 12.